Ach, dostali mnie rok temu na gwiazdkę, a kiedy podrosłem i przestałem być uroczym, słodkim szczeniaczkiem, porzucili mnie w lesie. Psia kość, ale zimno.
A tobie się wydaje, że w budzie jest ciepło? Ta, chyba latem. Psia krew.
Ja życzyłbym sobie, żeby łańcuchy to już tylko na choinkach wisiały, a nie na naszych szyjach.
Nazwa mojego gatunku to Felis catus, czyli kot domowy. Moje miejsce jest w domu, a nie w schronisku. W domu, a nie na podwórku. W domu, a nie w stodole.
Chata, chata, chata. Chcę znaleźć chatę.
No to polatane. Mieszkania na święta wysprzątane, czy może nadal chlew? He.
Jakieś postanowienia noworoczne? Żeby ruszyć z kopyta? Czy może zaś znowu nad Morskie Oko zamiast pieszo, to na wozie?
Me, me, me. Skoczyć czy nie skoczyć? A tam. Raz kozie śmierć.
Jestem najprawdziwszą polską gęsią z Korabiewic koło Mszczonowa. Mówię w języku polskim.
Nie lubię, jak się mówi o mnie po angielsku. Źle się kojarzy. Dlatego ja też mówię po polsku.
Kto wymyślił te indyki święto dziękczynienia? Gul, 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 gul. Dokładnie miesiąc przed Wigilią. Polsko! To jedno z tych świąt, których nie powinnaś zgapiać od Amerykanów.
Za chwilę znowu mają wolne. Z okazji Trzech Króli. A to trochę jakby nasze święto.
No ale jak? Przecież nas jest dwóch.
W Wigilię jest nawet nieźle. Tak. Wielkanoc! Wielkanoc ta jest najgorsza, bo wszyscy wtedy szamią jajka.